Colleen Stan była dwudziestoletnią dziewczyną z Oregonu. Chodziła do lokalnej szkoły średniej, ale nigdy nie przepadała za nauką. Nie lubiła, gdy ktoś narzucał jej, co ma robić. Wolała być wolna i niezależna. Dlatego chwilę przed siedemnastymi urodzinami rzuciła szkołę, a następnie wyszła za mąż za starszego mężczyznę. Niestety, małżeństwo nie przetrwało i Colleen przeprowadziła się do swoich znajomych. Była bardzo pogodną i ufną osobą, która uwielbiała podróżować. Nie miała dużo pieniędzy, mimo że wciąż chwytała się różnych prac, więc aby zaoszczędzić, najczęściej decydowała się na zwiedzanie świata autostopem, który w latach siedemdziesiątych był dużo bardziej popularny niż obecnie.
Cisza przed zbrodnią.
dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku Colleen miała w planach pojechać do Kalifornii na urodziny swojej przyjaciółki. Miała do przejechania aż pięćset pięćdziesiąt kilometrów. Tak jak robiła to już wielokrotnie, tak i tym razem zdecydowała się na autostop. Miała dobry humor, bo warunki sprzyjały jej podróży. Było ładnie i ciepło, więc czekanie na zatrzymujące się samochody było dość przyjemne. Pierwsze auto zatrzymało się szybko, ale Colleen nie wsiadała do każdego z nich. Trzymała się jednej zasady. Nigdy nie wsiadała, gdy w środku byli sami mężczyźni. Około dziesiątej złapała pierwsze podwózki. Nikt nie jechał bezpośrednio w jej miejsce docelowe, ale każdy podwiózł ją na tyle, ile mógł. Gdy wysiadła już z czwartego samochodu, znalazła się na drodze numer dziewięćdziesiąt dziewięć w północnej Kalifornii. Nie czekała długo na kolejny transport, bo już po piętnastu minutach na pobocze zjechał zielony Ford Pinto. Colleen zerknęła do środka i zauważyła, że w samochodzie siedzi dwójka młodych ludzi, mężczyzna i kobieta, prawdopodobnie w jej wieku, a z tyłu malutkie dziecko. Pomyślała, że to dość bezpieczny wybór. Statystycznie szanse na zagrożenie ze strony pary z małym dzieckiem były niskie, dlatego zdecydowała się wsiąść.
Z dzieckiem uznałam, że są bezpieczni.
W aucie panowała trochę dziwna atmosfera. Niby nic nadzwyczajnego się nie działo, ale czuła lekki dyskomfort. Dziewczyna siedząca na miejscu pasażera przedstawiła się jako Janice. Wydawała się dość miłą, rozgadaną i pogodną osobą. Kierowcą natomiast był Cameron, który prawie w ogóle się nie odzywał, tylko patrzył w drogę. Często jednak obracał głowę, aby spojrzeć w lusterko wsteczne, zerkając na nową pasażerkę. Gdy Colleen zorientowała się, jak często to robi, poczuła lekkie napięcie, ale nie łączyła tego z zagrożeniem, raczej z jakimś dziwnym odruchem.
Dziewczyna siedziała z tyłu, obok ich ośmiomiesięcznej córeczki, która większość trasy spała lub bawiła się, więc pomyślała, że może prawdziwym powodem zerkania w tył była właśnie troska o córkę i chęć spojrzenia na nią. Nagle para oznajmiła, że muszą na chwilę zjechać, aby przewinąć dziecko. Zatrzymali się na najbliższej stacji benzynowej, więc Colleen stwierdziła, że przy okazji pójdzie skorzystać z toalety. Gdy weszła do środka, naszły ją jakieś dziwne myśli.
Nie wracaj do auta. Coś jest bardzo nie tak.
Para była miła, ale może właśnie to jej nie pasowało. Byli aż za mili, za bardzo się o nią troszczyli, tak jakby chcieli uśpić jej czujność. Jednak próbowała się uspokoić, bo przecież nie było żadnych dowodów, żadnych jednoznacznych znaków, tylko jej myśli, więc wróciła z powrotem do samochodu. Po powrocie para zaczęła opowiadać jej o pobliskich jaskiniach. Mówili o tym, jakie są to piękne miejsca i że naprawdę warto je zwiedzić, jak jest się w tym regionie. Cameron wspomniał, że właśnie niedaleko jest kilka takich jaskiń i zaproponował, aby wspólnie pojechali zobaczyć jedną z nich. Jego żona od razu podłapała pomysł i zapytała nową znajomą, co o tym sądzi. Colleen nie miała najmniejszej ochoty na zwiedzanie, ale para podwiozła ją już tyle kilometrów, tak bardzo jej pomogła, że nie chciała odmawiać. Cameron skręcił więc w boczną leśną dróżkę, która miała prowadzić do jaskini. Było to dość ciche miejsce, nie było tu aut, żadnych domów ani ludzi. Colleen znów zaczęła odczuwać niepokój, ale starała się żyć nadzieją, bo w aucie poza mężczyzną była też jego żona i dziecko. Nagle zatrzymali się. Janice z córką wysiadły, a Cameron przesiadł się na tylne siedzenie. Dziewczyna nie wiedziała nawet, kiedy znalazł się przy niej. W dłoni trzymał nóż, który przyłożył do jej szyi. To był moment, w którym dwudziestodwulatka zrozumiała, że jej wcześniejsze przeczucia były jak najbardziej zasadne. Wykręcił jej ręce i założył kajdanki, po czym zawiązał opaskę na oczach i zakneblował ją. Dla pewności, że ofiara nie ucieknie, związał też jej nogi. Na sam koniec Cameron założył coś dziwnego na jej głowę. Była to ciężka drewniana skrzynia, która miała całkowicie odizolować ją od świata. Przymocował ją pasami i kłódką, po czym zawołał swoją żonę, aby wróciła do środka i odjechali. Colleen nie miała pojęcia, jak długo trwała podróż. Całkowicie straciła poczucie czasu. Nie wiedziała, gdzie jedzie, nie wiedziała, co się z nią stanie. Jedyne, co mogła robić, to czekać na to, co miało nadejść. W końcu auto się zatrzymało.
Janice z córką wysiadły i ruszyły w stronę domu, a Cameron otworzył tylne drzwi i pomógł jej wstać. Chwycił Colleen za rękę i zaczął ją prowadzić. Nie ściągnął skrzyni, nie odpiął kajdanek, więc była zdana całkowicie na niego. Słyszała różne odgłosy, najpierw kroki, potem skrzypienie drzwi i podłogi. Szła po schodach w dół, to jedyne, czego była pewna, ale wciąż zastanawiała się, co teraz ją czeka. W końcu zatrzymali się, a Cameron zaczął ściągać skrzynię z jej głowy, wyciągać knebel i rozpinać kajdanki. Dziewczyna była tak przerażona, że nawet nie próbowała krzyczeć albo się bronić. Po prostu stała i czekała na ruch swojego oprawcy. Ten chwycił ją i zaczął wiązać na nowo, tym razem jednak do stropowej belki w piwnicy. Później zdjął jej wszystkie ubrania, w międzyczasie wciąż powtarzając, że jeśli spróbuje uciec, to spotka ją coś strasznego. Wmawiał, że istnieje pewna organizacja, do której należy wiele wpływowych osób i gdy tylko dwudziestodwulatka spróbuje mu się sprzeciwić, może wpaść w jeszcze większe kłopoty. Na psychologicznych torturach jednak nie zakończył. Wyciągnął bicz i zaczął uderzać po całym jej ciele. Ręce i nogi Colleen były związane, także nie miała najmniejszych szans na obronę lub ucieczkę. Była całkowicie zależna od oprawcy. Do piwnicy nagle weszła Janice. Popatrzyła na nagą, związaną dziewczynę i podeszła do swojego męża, z którym już chwilę później zaczęła uprawiać seks. Po wszystkim Cameron podszedł do swojej ofiary i rozwiązał ją, ale nie na długo. Zrobił to tylko po to, aby przenieść ją do niedużego pudła leżącego na ziemi i zamknąć wieko. Colleen leżała w nim wiele godzin. Pomyślała, że pudło przypomina trumnę, co spowodowało jeszcze większy strach. Z późniejszych relacji wynikało, że leżała tam nawet dwadzieścia trzy godziny na dobę, a wychodziła tylko po to, aby zaspokajać potrzeby swojego oprawcy. Była całkowicie odcięta od zmysłów, brak światła, izolacja dźwięku i ograniczona możliwość ruchu. Do tego brak dostępu do toalety. W skrzyni miała mały basen sanitarny, do którego mogła załatwiać swoje potrzeby, a następnie leżeć obok nich cały dzień. Tak wyglądała jej codzienność. Każdy taki dzień coraz bardziej odbierał jej wolę walki i nadzieję na ucieczkę. Czasami, gdy wypuszczano ją nocą, zadawano jej różne prace. Miała sprzątać, zmywać naczynia, myć okna i wykonywać wiele obowiązków domowych, aby odciążyć Janice. Oprócz prac pojawiły się też codzienne tortury. Była biczowana, rażona prądem, czy też podpalana papierosami.
Jedzenie natomiast dostawała bardzo nieregularnie. Czasami były to normalne porcje w podobnych odstępach, a innym razem była głodzona. Często jadła głównie resztki z posiłków, które wcześniej spożywała rodzina. Janice była w pełni świadoma tego, co jej mąż robi z Colleen. Wyrażała na to zgodę. Już na długo przed porwaniem prowadzili rozmowy na ten temat. Cameron od zawsze miał fantazję o posiadaniu swojej uległej niewolnicy. Na początku przelewał to na swoją dziewczynę. Wiązał ją, wprowadzał różne seksualne zabawy, namawiał ją do pełnej uległości i choć z początku naprawdę żyli w takiej relacji, z czasem Janice zaczęło coraz mniej to odpowiadać. Gdy wkrótce zaszła w ciążę, stało się to praktycznie niemożliwe i zrezygnowali z tej niecodziennej dynamiki związku z obawy o nadchodzące dziecko. Cameron nie był zadowolony, bardzo brakowało mu ówczesnych zabaw z dziewczyną i postanowił z nią porozmawiać. Powiedział wprost, że potrzebuje zaspokajać swoje fantazje i chciałby mieć swoją niewolnicę, a jeśli ona nie jest teraz na to gotowa, to mógłby robić to z inną osobą. Janice nie chciała zostać sama. Stwierdziła, że jest w stanie zaakceptować tę sytuację, ale pod jednym warunkiem. Cameron miał zakaz uprawiania seksu z jakąkolwiek inną dziewczyną. Wyraziła więc zgodę na prowadzenie tych wszystkich dziwnych zabaw, na porwanie, uwięzienie innej dziewczyny i torturowanie jej, tylko bez seksu. Jednak po kilku miesiącach od porwania Colleen mężczyzna złamał tę zasadę i w lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku zgwałcił ją po raz pierwszy. Janice dowiedziała się o tym i bardzo się zdenerwowała, ale nie chciała wszczynać awantur. Po około roku od uprowadzenia para przeprowadziła się do przyczepy kempingowej. Głównym powodem były pieniądze, których rodzina nigdy nie miała za wiele, ale teraz, gdy w ich domu była też Colleen, było coraz gorzej. Cameron pracował mniej, aby kontrolować sytuację, a Janice zajmowała się głównie domem, więc nie wystarczało im środków do życia. Przyczepa była bardzo mała. Dla trzech dorosłych osób i dziecka były to warunki skrajnie trudne. Colleen, tak jak wcześniej tutaj, również była trzymana w skrzyni. Cały schemat jej dnia, obowiązków i tortur również się nie zmienił. Tak naprawdę dla ofiary pojawiła się tylko jedna różnica – temperatura. W ciepłe dni przyczepa nagrzewała się do bardzo wysokich temperatur, a zamknięta w skrzyni dziewczyna odczuwała tam jeszcze większe ciepło, co czasami doprowadzało nawet do utraty przytomności.
Przez małą przestrzeń Janice, która wcześniej nie miała tyle styczności z Colleen, nagle widziała ją na co dzień. Widziała coraz więcej tortur i to, jak jej mąż z czasem się rozkręcał. Ciągle wymyślał nowe, gorsze i bardziej okrutne rzeczy. Dziewczyna miała zakaz używania swojego imienia. Od teraz stała się po prostu K. Dodatkowo zaczął zakładać jej obrożę, którą miała nosić cały czas, a do swoich oprawców miała zwracać się per pan i pani. Dodatkowo w międzyczasie para doczekała się kolejnego dziecka, więc od tej chwili Colleen wychodziła coraz więcej, aby pomagać przy opiece nad nim. Dało jej to trochę wytchnienia, bo mogła dłużej przebywać poza skrzynią. Czasem nawet zostawała w przyczepie sama, ale tak bardzo bała się organizacji, którą wciąż straszył ją Cameron, że nawet nie myślała o ucieczce. I tak mijały lata tej strasznej katorgi. Aż w końcu któregoś dnia, po wielu próbach przekonania oprawcy o możliwości spotkania ze swoją rodziną, ten zgodził się. Powiedział, że poręczył za nią organizacji i przekonał ich, że dziewczyna jest na tyle posłuszna, że można pozwolić jej na spotkanie, ale musi przejść test, który miał polegać na przyłożeniu sobie pistoletu do głowy i pociągnięciu za spust. Cameron wciąż powtarzał, że broń nie jest załadowana i nic się nie stanie, ale Colleen miała obawy, że to tylko chęć zmuszenia jej do popełnienia samobójstwa. Jednak po tylu latach cierpień i upokorzeń zdecydowała, że to jej jedyna szansa na poprawę sytuacji i strzeliła. Broń nie wypaliła. Colleen przeżyła. Test został zdany. Cameron o dziwo dotrzymał słowa i zabrał dziewczynę wprost do jej domu. Wszedł z nią, aby mieć możliwość pilnowania tego, co powie, ale Colleen nawet nie próbowała przybliżyć swoich rodziców do prawdy. Przedstawiła swojego oprawcę jako narzeczonego i opowiedziała wersję o dobrowolnym wyjeździe. Wszyscy zorientowali się, że coś jest nie tak. Colleen stała się całkowicie inna, małomówna, wystraszona, ale nie chcieli poruszać przy niej tego tematu, żeby jej nie wystraszyć. I tak zakończyło się spotkanie, a dziewczyna wróciła do swojej strasznej rzeczywistości. Kiedy Cameron uznał, że Colleen jest już całkowicie złamana psychicznie, pozwolił jej podjąć pracę poza domem. Po latach spędzonych w skrzyni, pod łóżkiem i surowych zasadach, możliwość wyjścia do świata była dla niej czymś nierealnym, ale nadal była przekonana, że nad wszystkim czuwa fikcyjna organizacja, która miała ją zabić przy jakiejkolwiek próbie ucieczki.
Zaczęła pracować w motelu. Zachowywała się spokojnie, wykonywała swoje obowiązki i wracała do domu hookerów tak, jakby była jedną z domowników, choć w rzeczywistości nadal żyła w strachu. Nawet mając dostęp do ludzi i świata, nie zwróciła się do nikogo o pomoc, bo wierzyła w zaszczepioną w niej groźbę niewidzialnego systemu kontroli. W tym czasie Janice coraz bardziej zaczęła mieć świadomość, jak bardzo cała sytuacja wymknęła się spod kontroli. Wiedziała, że mąż przez lata wykorzystywał dziewczynę, że trzymał ją w skrzyni i stosował te same manipulacje, które wcześniej stosował wobec niej. Z czasem sytuacja stała się dla niej nie do zniesienia, zwłaszcza gdy Cameron zaczął planować posiadanie kolejnych niewolnic. W końcu Janice się przełamała. Powiedziała Colleen prawdę.
Żadna organizacja nie istnieje. Mój mąż wszystko wymyślił. Nikt nie zamierza cię skrzywdzić, jeśli odejdziesz.
Dziewczyna długo nie była w stanie w to uwierzyć. Siedem lat zastraszania zrobiło swoje, ale w końcu przyjęła tę informację. Następnego dnia Colleen podjęła decyzję, którą przez lata uważała za niemożliwą. Postanowiła po prostu odejść. Nie uciekła w nocy, nie wyważała drzwi, nie biegła przez las. To była cicha, spokojna, rozsądna ucieczka osoby, która nagle zrozumiała, że łańcuchy były psychiczne, a nie fizyczne. Wstała rano tak jak zwykle. W domu było spokojnie, Cameron nie był świadomy, że coś się zmienia. Colleen poprosiła Janice o możliwość zadzwonienia do rodziców. Zrobiła to z telefonu stacjonarnego w ich domu. Powiedziała rodzinie, że chce wrócić. Poprosiła, żeby wysłano jej pieniądze na autobus. Kiedy przekaz dotarł, Colleen spakowała tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Nie zabrała nic, co mogłoby wzbudzić podejrzenia. Założyła zwykłe ubrania, takie jakie nosiła na co dzień. Nie robiła żadnych gwałtownych ruchów. Chciała wyjść jak osoba, która idzie załatwić zwykłą sprawę. Janice podwiozła ją do miasta. W samochodzie panowała cisza, ale nie była to nerwowa cisza, a raczej taka, w której obie strony wiedziały, że coś się definitywnie kończy. Zatrzymały się przy dworcu. Colleen wysiadła, podziękowała jej i weszła do środka. Podczas czekania na autobus nie było żadnej dramatycznej gonitwy, żadnego pościgu. Nie było krzyków ani paniki. To była ucieczka, która działała właśnie dlatego, że była tak zwyczajna. Colleen wsiadła do autobusu, usiadła, patrzyła przez okno i dopiero wtedy poczuła, że naprawdę odjeżdża.
Nie miała już w głowie obrazu organizacji, która ją śledzi. Powoli zaczęła wierzyć, że jest wolna. Gdy autobus ruszył, nikt za nią nie biegł, nikt nie próbował jej zatrzymać. To był koniec siedmioletniego koszmaru. Podróż trwała kilka godzin, bez żadnych zatrzymań ani komplikacji. W tym czasie miała pierwszy moment od lat, żeby spokojnie zebrać myśli. Nie musiała niczego ukrywać, nikt jej nie pilnował, nikt nie wydawał poleceń. Po dotarciu na miejsce wysiadła i przeszła przez dworzec w stronę wyjścia. Jej rodzice wiedzieli, że jedzie, więc czekali na nią na zewnątrz. Spotkanie było bardzo emocjonalne. Przez siedem lat nie mieli pojęcia, co się z nią dzieje, a przez długi czas nawet zakładali, że nie żyje. Nie opowiadała im od razu szczegółów. Potrzebowała chwili, żeby w ogóle oswoić się z tym, że znowu jest wśród ludzi, którzy ją kochają. Pierwsze dni spędziła w domu, dużo odpoczywała i próbowała odzyskać jakąkolwiek normalność. Spała we własnym łóżku, jadła posiłki z rodziną, chodziła na krótkie spacery. Wszystkie te zwykłe czynności były dla niej nowe, po latach izolacji i podporządkowania. Przez jakiś czas nie zgłosiła niczego policji. Była tak mocno zmanipulowana, że bała się konsekwencji, mimo że wiedziała już o braku organizacji. Nadal funkcjonowała jak osoba, która potrzebuje instrukcji, a nie podejmuje samodzielnych działań. Dodatkowo jej była porywaczka wciąż utrzymywała z nią kontakt, dzwoniła, próbowała się tłumaczyć, a jednocześnie delikatnie odwodziła ją od zgłoszenia sprawy. Dopiero po pewnym czasie to właśnie Janice sama zgłosiła się na policję i opowiedziała całą historię. To zmieniło sytuację. Z Colleen skontaktowali się funkcjonariusze, zaczęto zbierać jej zeznania, dokumentować lata niewoli i przygotowywać postępowanie przeciwko Cameronowi. Jej pierwsze przesłuchania były ostrożne. Była osobą po wielu latach znęcania i kontroli, więc policjanci musieli działać spokojnie, żeby nie wywołać u niej paniki. Z czasem zaczęła opowiadać o skrzyni, o karach, o tym, jak wyglądały lata izolacji oraz o tym, jak działała manipulacja organizacją. Do śledztwa dołączono psychologów, którzy potwierdzili, że przez lata była całkowicie zastraszona i kontrolowana, a jej zachowania wskazywały na ekstremalne złamania psychiczne.
Zeznania były spójne i zaraz po nich funkcjonariusze zatrzymali Hookera. Policja pojawiła się w ich domu i zabezpieczyła wszystkie dowody, w tym między innymi skrzynię, w której latami przetrzymywana była Colleen, narzędzia używane do jej unieruchomiania i materiały, które Cameron wykorzystywał do tworzenia swojej struktury zasad i kar. Sam Hooker próbował przedstawić się jako ktoś, kto miał nietypową relację, ale nie rozumiał, jak poważne zarzuty mu grożą. Zachowywał się tak, jakby miał pełną kontrolę nad narracją, co było typowe dla jego osobowości. Sprawa trafiła do sądu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Colleen zeznawała przez kilka dni. Była spokojna, rzeczowa i opisywała wszystko bez przesady, co działało bardzo mocno na ławę przysięgłych. Jej zeznania były kluczowe, ale jeszcze ważniejsze okazały się dowody fizyczne, skrzynia i narzędzia. Janice również zeznawała. Sąd przyznał jej immunitet w zamian za pełne ujawnienie prawdy i współpracę. Jej zeznanie było brutalnie szczere, opisała każdy szczegół więzienia Colleen, każdą praktykę, każdy mechanizm kontroli. To ostatecznie pogrążyło Camerona. Obrońcy próbowali tłumaczyć, że ofiara miała możliwość odejścia wcześniej, ale ława przysięgłych nie przyjęła tego argumentu. Psychologowie dokładnie wyjaśnili, jak działa trauma, strach i manipulacja. Żadna linia obrony nie miała prawa mu pomóc i Cameron Hooker został skazany na sto cztery lata więzienia. Sąd wprost nazwał jego działania jednym z najbardziej okrutnych przypadków kontroli i znęcania się, z jakimi się spotkano. Przez lata próbował walczyć o skrócenie kary, ale system prawny konsekwentnie odrzucał wszystkie jego wnioski. Po zakończonym procesie najpierw mieszkała z rodziną, bo po tylu latach izolacji i kontroli potrzebowała stabilności. Z czasem zaczęła znów pracować, tym razem w miejscach, gdzie mogła być między ludźmi, ale bez dużej presji. Jej rodzina przez długi czas miała do siebie żal, że wcześniej nie zauważyli sygnałów jej zaginięcia, ale ona ich nie obwiniała. W tamtych latach autostop był normalny i ludzie nie myśleli o takich zagrożeniach. Colleen często powtarzała, że najtrudniejsze było nauczyć się zaufania zarówno do innych, jak i do własnych decyzji. Terapia trwała latami, ale była skuteczna.
Później ułożyła sobie życie. Była w stabilnym związku, pracowała, miała krąg znajomych i angażowała się w pomoc innym ofiarom przemocy. Występowała na spotkaniach i konferencjach, gdzie opowiadała, jak działa manipulacja psychiczna i dlaczego ludzie nie uciekają, nawet jeśli fizycznie mogliby to zrobić. Mówiła o tym otwarcie, ale jednocześnie unikała sensacji, nie robiła z tego medialnego spektaklu. Natomiast Janice po procesie zaczęła całkowicie nowe życie. Zmieniła nazwisko, wyjechała z miasta i próbowała odciąć się od przeszłości. Sąd anulował jej wyrok w zamian za pełną współpracę, bo bez jej zeznań nie udałoby się skazać Camerona. Przez wiele lat żyła spokojnie, nie angażowała się medialnie i starała się naprawić swoje życie duchowe i rodzinne. Wbrew pozorom nie była wolna od traumy. Sama była zniewolona i manipulowana przez swojego męża, zanim pojawiła się Colleen. Cameron obecnie dalej przebywa w stanowym więzieniu w Kalifornii i nic nie wskazuje, aby kiedykolwiek mógł z niego wyjść. I tak zakończyła się ta pełna bólu, cierpienia historia młodej autostopowiczki.